Najlepsze w tym ogłoszeniu będzie na końcu filmu, bo chodzi oczywiście o zarobki, czyli ile za takie szkolenia można dostać miesięcznie. A są to naprawdę fajne pieniądze. Zostańcie do końca i zobaczcie sami. Jak zdobyć zawód w Niemczech? To jest w sumie bardzo proste. Jeżeli macie internet, a wszyscy teraz mają internet, jeżeli macie telefon lub laptop, wchodzicie sobie do Google, wpisujecie AUSBILDUNG i może traficie między innymi na taką stronę, jak tutaj teraz ja pokazuję w tej chwili. Więc taką stronę możecie sobie oczywiście przełączyć na język oryginalny albo z języka oryginalnego na polski, jeżeli Wam jest łatwiej na tym etapie jeszcze. I co ten pracodawca tutaj oferuje? Oferuje kurs językowy z możliwością odbycia szkolenia w Deutsche Bahn na rok 2025. I tu jest krótki opis tego pracodawcy, o co chodzi, wiadomo, Deutsche Bahn, co Was tam czeka. No i tu jest opis tego, czy chcielibyście rozpocząć szkolenie w zakresie utrzymania ruchu lub w branży transportowej w 2025 roku i aktualnie jesteście na poziomie językowym B1. Będą Was wspierać i umożliwią wzięcie udziału w bezpłatnym kursie językowym online w okresie od marca do sierpnia 2025. Dzięki temu osiągniecie poziom języka B2 i będziecie mogli rozpocząć swoją przyszłość zawodową w Deutsche Bahn. Oto co czeka na Ciebie na Twoim szkoleniu. Dzięki intensywnemu kursowi językowemu online, który odbywa się 4 popołudnia w tygodniu i tu jest właśnie pies pogrzebany, bo ludzie tylko siedzą, pierdzą w te stołki albo przeglądają TikToki i nikomu się nic nie chce zrobić, a potem płaczą, że mało zarabiają. Także zbierzcie się w sobie, zepnijcie pośladki i wysyłajcie te podania, niekoniecznie do Deutsche Bahn, są różne inne firmy. Jedziemy dalej. Osiągniesz poziom językowy B2. Oznacza to, że możesz rozpocząć szkolenie w wybranym przez siebie kierunku. Zasadniczo masz wybór pomiędzy różnymi ścieżkami kariery. No i tu macie krótki opis tego, w jakie Was mogą wrzucić, nie wiem, działy czy filary tej firmy, nie wiem jak to nazwać. I teraz tak, jak widać, można rozpocząć działalność w obszarach sterowania ruchem pociągów, elektronice, budowie torów, zarządzaniu sprzętem budowlanym, mechatronice czy sprzątaniu budynków. Jeśli w wymienionych obszarach jest coś dla Ciebie, to dobrze trafiłeś. Po przesłaniu nam CV, świadectw, uznań szkolnych, pozwolenia na pobyt i potwierdzenia znajomości języka na poziomie B1 sprawdzimy Twoje dokumenty i skontaktujemy się z Tobą.
I co Wy o tym myślicie? Tu jeszcze jest napisane, czego dodatkowo oczekują, czyli jeżeli ukończyłeś czy ukończyłaś wkrótce pomyślnie szkołę i posiadasz świadectwo ukończenia szkoły uznawane w Niemczech, Twoja znajomość języka niemieckiego odpowiada poziomowi B1. No tutaj chodzi o to, żeby to było udokumentowane, chociaż często ja myślę, że jak w trakcie rozmowy gdzieś tam wyjdzie, że biegle mówicie po niemiecku, więc taki papierek jest niepotrzebny. Natomiast w tym wypadku to jest etap selekcji na papierze, więc jest tutaj raczej potrzebne. Ale jeżeli macie gdzieś dojście, żeby na taką rozmowę się załapać, no powiedzmy w cudzysłowie po znajomości, no to możecie zabłysnąć i pochwalić się swoim niemieckim, wtedy papierek nie będzie potrzebny, bo ta osoba was zweryfikuje werbalnie, że tak powiem. Jeżeli lubicie pracę w zespole, jesteście gotowi wziąć na siebie odpowiedzialność. Jeżeli jesteście zainteresowani jednym z powyższych obszarów zawodowych, w przypadku poszczególnych obszarów szkoleniowych w ramach procesu tralalala, tralalala, wiadomo. I tu jest właśnie to, co najbardziej wszystkich interesuje, że już w momencie, kiedy na takie szkolenie się zdecyduje taka osoba, na przykład taki 18-latek czy 20-latek, często tutaj rodzice przyjeżdżają z dziećmi, które mają powiedzmy 16 lat, przejdą tu takie, no te szkoły takie przejściowe, te klasy przejściowe w Niemczech i oni mają 18, 19, 20 lat i właśnie dopiero wtedy jakby podejmują próby nauki zawodu. No i to jest właśnie dla tych osób, żeby potem nie skończyły gdzieś, wiecie, w tych agencjach czy przy łopacie za jakieś tam najniższe pieniądze. A tu mogą sobie fajnie zarabiać już na etapie chodzenia, że tak powiem, do szkoły, tak jakby do zawodówki, nie? To tak można porównać. No i w zależności od roku szkolenia, od 1019 euro do 1222 euro miesięcznie, to na pewno jest brutto, oraz 13. miesięczna pensja. Ja tu jeszcze Wam dodam, tu tego nie jest napisane, ale na pewno będzie jeszcze urlop płatny, czyli do tego wszystkiego dochodzi jeszcze urlop, który już na tych praktykach można sobie planować i oni za to płacą. Założę się, że są jakieś premie świąteczne, jakieś urlopowe i tak dalej. Więc jeżeli jesteście zainteresowani czymś takim lub inną firmą, to wchodzicie sobie w Google, szukacie AUSBILDUNG, no to jest bardzo <laughs> proste w sumie w naszych czasach, żeby sobie przejrzeć internet. Szukacie ten AUSBILDUNG, no i wybieracie sobie firmę, wybieracie sobie coś, co Wam pasuje, wysyłacie podania, wysyłacie CV, list motywacyjny.
I to jest wszystko. A potem już wasza kariera się toczy. Najgorsze, co możecie zrobić, to nie robić nic albo spędzać całe dnie na TikToku, na YouTubie czy na balangach. No to wtedy wasze zarobki są takie, jak to wynika z komentarzy gdzieś tam pod niektórymi filmami, że się nie da, że to niemożliwe i tak dalej. Jeżeli w czymkolwiek ten film Ci pomoże, czy pomógł, to prześlij go dalej. Jeżeli zainteresował Cię i uważasz, że może komuś pomóc, to prześlij, poleć znajomym, pokaż znajomym. Oglądaj nasze inne filmiki, zasubskrybuj, daj łapkę w górę, a jak będą wersje dla wspierających, jak się już pojawią takie filmy dla wspierających, to zostań naszym wspierającym. Polacy w Niemczech. A dzisiaj w odpowiedzi na komentarz takiego kogoś, kto ma taki nick Stanisław Zawio 8670, pokażę, jak samemu sobie pooglądać auta w tym przedziale cenowym, na przykład jak ten pan tam pytał, czyli do około 15 tysięcy polskich nowych złotych. W tym celu otwieracie sobie Autoscout 24. Oczywiście tutaj wyskakują różne opcje. Zmieniacie sobie od razu język na polski, chyba że znacie niemiecki, to nie zmieniacie. Po zmianie na polski wchodzicie w inne opcje wyszukiwania. Tutaj macie ten filtr, jest pusty, czysty. Trzeba sobie tutaj zmienić kraj na Niemcy. No i tego pana interesował przedział cenowy około 15 tysięcy polskich złotych. No więc wpisujemy sobie tutaj, możecie sprawdzić sobie, po ile tam to euro leci. Powiedzmy między 3 a 4 tysiące euro. Natomiast ja dodałbym tutaj, żeby sobie założyć w tym filtrze jeszcze jakieś miasto, które chcecie, to tutaj wpisujecie miasto, kod pocztowy, najlepiej kod pocztowy miasto i potem promień. Jeżeli Wam nie zależy na mieście i na tym, żeby to było gdzieś powiedzmy do 50 do 100 km od jakiegoś miasta, to zostawcie całe Niemcy, nie ma problemu. A niżej, to ja tak stosuję, jak już coś oglądam, w doskonałym stanie i ze wszystkimi przepisanymi przeglądami. Tym sposobem odfiltrujecie sobie naprawdę dużo aut takich często uszkodzonych, często nie wiadomo co. No i teraz można od razu w to wejść. Zróbmy tak. I tu Wam się wyświetli wszystko, dosłownie wszystko. Cena rosnąco.
I możecie oglądać. Czyli to są w przedziale cenowym już od 12-13 tysięcy w górę. Możecie sobie to oglądać, tak, auto po aucie. Natomiast możecie to wyszukiwanie zawęzić. Możecie albo wrócić tam do tego filtra, cofając tutaj, albo możecie tutaj na takim pomniejszonym filtrze na przykład sobie wyszukać to, co Was interesuje, jeżeli chodzi o paliwo. Jeżeli Was interesuje na przykład benzyna, no to zaznaczacie benzyna i to się jeszcze raz przefiltruje, będziecie mieli same benzyny. Jeżeli chcecie tylko diesle, to zmieniamy. To odhaczamy i robimy tylko diesle. Proszę bardzo, przeskoczyło, mamy same diesle. Kolejna rzecz, możecie sobie zmienić, jeżeli interesuje Was na przykład kombi, to robicie kombi. Jeżeli Was interesuje kabriolet, to robicie kabriolet, ale odhaczacie kombi, bo będziecie mieli to i to. I macie wtedy same kabriolety w dieselku, tak? Możecie zawęzić jeszcze to, ograniczając tutaj przebieg. Możecie zrobić sobie na przykład do 100 tysięcy kilometrów. I co? I nie mamy tu nic. Jak tu nie mamy nic, no to zwiększamy sobie ten przebieg. Jak nie mamy nic, to zwiększamy sobie ten przebieg tutaj powiedzmy do 200 tysięcy i zobaczymy, czy coś się pokaże. Pokazało się. Możecie się tak bawić. Możecie sobie, to tutaj zamkniemy. Możecie sobie też odhaczyć na przykład, czy to ma być automat, czy nie. Czyli na przykład niech to będą same automaty teraz. I teraz macie, bo się trochę pogubiłem, teraz macie diesle, kabriolety, diesle i jeszcze do tego w automacie. Nie ma ich tu za dużo, no to jest tylko przykład. Co tu jeszcze można zrobić? Odhaczamy to, odhaczamy to, czyli żeby tu wszystko było. I spróbujmy rocznikowo teraz zrobić. Czyli tu mamy wartość cenową, którą ta osoba sobie wymyśliła i taką chce szukać. No i teraz może ta osoba chce auto, żeby nie było starsze niż 2010 rok, czyli pierwsza rejestracja od 2010. I mamy tutaj coś wyskoczyło. Ile tego jest?
Mamy 89 wyników. No i sobie oglądamy. Ale możemy iść dalej, możemy spróbować na przykład nie starsze niż 10 lat, czyli 2014, bo teraz mamy 24 rok. Ile mamy? 14 wyników jest. Mamy 14 wyników, cena rosnąca. No i znowu sobie patrzymy. Można też, jeżeli kogoś to interesuje, to może sobie wyszukiwać na przykład, ja tak kiedyś robiłem, interesowały mnie diesle 1.9 TDI, no to sobie zawężałem to do mocy, czyli diesel i moc. Resetujemy filtr i znowu od początku, czyli tak, Niemcy, zrobimy diesel, tak dla przykładu, i zrobimy tutaj moc. Gdzie tu mamy moc? Między 76 a 78, czyli to jest 105 koni dokładnie. I wszystkie te 1.9, 2 litry, 1.6, te późniejsze, wszystkie te, co mają 105 koni, to Wam tutaj wyskakują. I znowu możecie oglądać. Oczywiście stan pojazdu możecie sobie zawęzić znowu do tego w doskonałym stanie i ze wszystkimi przeglądami. Tylko pamiętajcie, że to jest zapewnienie tego, kto sprzedaje. I przy tak używanym aucie, przy takim rocznikowo już starszym aucie, ja osobiście jakbym się już decydował, to pierwsze co po zakupie to bym wymieniał rozrząd i wszystkie płyny, oleje, no i wiadomo, sprawdził sobie hamulce. No i tyle. Jak to porobicie, no to możecie jeździć. To jest taka moja uwaga. Jeżeli chcielibyście jakieś inne rzeczy zobaczyć, jak sobie tutaj w Niemczech poradzić, na przykład bez języka niemieckiego, albo jak sobie coś gdzieś załatwić, to piszcie w komentarzu. Mamy dość spore już doświadczenie, dużo rzeczy załatwiamy sobie już całkowicie sami, takich urzędowych. Na pisma w zasadzie wszystkie sobie odpisujemy sami, nie korzystamy z żadnych urzędów. Jedynym urzędem, z którego korzystamy, to są rozliczenia podatków. Robimy wszystkie skany dokumentów, wysyłamy. Mamy już taką swoją firmę tutaj wypróbowaną. Bardzo fajnie to tam idzie i bardzo dobrze nas rozliczają.
Więc mam nadzieję, że pan Stanisław Zawio 8670 będzie wiedział, jak sobie samemu takie auto w Niemczech pooglądać, nie wychodząc z domu, siedząc albo przy telefonie, albo przy komputerze. A dzisiaj mamy 13 grudnia 2024, jest piątek. <laughs> Mówią, że to pechowa data, zobaczymy. Jeżeli dotarliście do tego momentu, to zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę, polecajcie znajomym, a jak się pojawią filmy dla wspierających, to zostańcie wspierającymi. Tam pokażemy już twarde liczby, jeżeli chodzi o pewne fakty, pewne dokumenty pokażemy, żeby ci ludzie, którzy czasem napiszą, że to niemożliwe, no, żeby zobaczyli, że to wszystko jest oparte na faktach, a nie jakieś wymyślone z sufitu. Polacy w Niemczech, pozdrawiamy.